Zaczął się trzynastego sierpnia, ruszyłam z kempingu yy, na wyspie Fanø. Feno, oni jakoś tak to czytają. No i jadę objechać tą wyspę. <laughs> Tak się wydawała niby duża, duża, a ja już widzę morze, ledwo tu zrobiłam parę ruchów na rowerze i już widzę tam plażę. E, dobra, zaraz tam dojadę, to sensowniej sfilmuję. No i takie sielskie widoczki cały czas. Dobra, już kumam, o co chodzi z tymi plażami, po których mogą auta jeździć. Na początku rzeczywiście jest taki miękki piasek, tak jak ja na tym Romo wczoraj nie mogłam przejechać, ale tutaj jest ubite do betonu normalnie i ja tu bez problemu przejadę. I może na tym Romo też bym przejechała, tylko się wystraszyłam początku, bo był bardzo taki piaszczysty, a tu babka na takim zwykłym miejskim jedzie, więc ja tym bardziej przejadę. No jest po prostu ubite jak beton, po odpływie pewnie. Spróbuję tam dojechać do plaży do końca. No i tak to wygląda. Oni tu wszyscy stoją samochodami <laughs> na plaży. Parę metrów wręcz od brzegu morza. I się kąpią. Dobra, pójdę tam zobaczyć do morza. A tu jest jakaś budka, nie wiem, z lodami czy z czymś, jakaś kolejka się zrobiła. <laughs> No tak wjechałam tutaj dosyć daleko. Z pół kilometra jechałam na rowerze. I to było wszystko ubite jak beton. Tak to wygląda. Śmieszą mnie te samochody na plaży, ale jak jest tyle miejsca, to czemu nie? A tu mój rower. Szukają miejsca wolnego. <laughs> Ci jadą, tam ktoś odjeżdża. Ruch, kurde, jak na autostradzie. Dobra, jadę dalej.
Dotarłam do takiego miejsca, w którym najczęściej są foki. Na rowerze zostawiłam tam rower, ludzie tutaj szli. Babkę jedną zapytałam, ona mówi, że jest około stu fok. Słychać je jak wyją, słychać je aż tam daleko. To jest jakieś półtorej kilometra idę po takich, po takich błotkach. Yy. I <laughs> słychać je cały czas jak wyją. Normalnie takie wycie. <laughs> No bo na młode foki to się mówi szczeniaki, nie? Dobra. Mam nadzieję, że je sfilmuję.
Słychać, jak się drą foki tam na mieliźnie są. To jest jednak daleko. Nie wiem, jak tam dojść. Jeszcze spróbuję się trochę przybliżyć. Ale drą się ostro. No nie, to słabo widać. Dobra, robi się coraz głębiej. Już się trochę boję dalej iść. Nagram, jak się drą i wracam. Są momenty takie, że się drą strasznie. Gdzie one są? Tam. O, straciłam ostrość. Dosyć spora kolonia tych fok. O, jak wyją. Jest ich rzeczywiście ze sto do stu pięćdziesięciu. <laughs> Dobra, spadam stąd, bo to kurde, jestem na środku jakiejś zatoki, ja muszę jeszcze stąd wrócić. Będzie trwało i trwało. Muszę uciekać, bo widać, że woda się zbliża, że przypływ idzie. Ja tu jedna zostałam <laughs> ostatnia, a wszyscy ludzie już poszli. Tam jeszcze chłopak z dziewczyną jakiś idzie. Tam. Może też tak jak ja nie wiedzą, kiedy są pływy, ale widać ewidentnie, że tutaj na tych kałużach idzie ta woda. Widać to. No, to muszę uciekać. O, a tu wyraźny yy, ślad po fokach. Martwa mała foczka padła. To nawet jakiś ptak ją rozdziobywał. No, natura, samo życie, maleństwo. Widać, że małe to to. Jeszcze to białe futerko na niej. Albo ją ktoś... Dobra, nieważne, kurde, co się z nią stało. W każdym razie leży tutaj padnięta mała foczka. O, natura. W tych kopkach takich, w tych błotkach odpływowych jakieś zwierzątka siedzą. No to widać, że coś tam jest.
Takie jakby macki wystają i czekają, aż woda przyjdzie. Tak zostawiłam rower, jak poszłam na te mielizny tam szukać tych fok. No z godzinę mnie nie było. Nie było jak przypiąć, bo tu pod tym znakiem były dwa inne rowery przypięte i nie miałam jak, ale tak zostawiłam i widać, że nieruszony. Znalazłam po drodze ławkę. Zagotowałam sobie wodę i będę jadła e, kurczaka z, z ryżem. Już, już sobie zalałam. Kawałki mięska suchego. O. Przy samej ścieżce rowerowej. Uciekam z wyspy Fanø. Jestem na przystani. Prom przyjechał. Tubylcy mi powiedzieli, że nie potrzebuję biletu, żeby wracać z Fanø. No i tyle, no. Nie ma nic więcej na tej wyspie, tylko te plaże i foki. <laughs> Także wjeżdżam na prom. Dojechałam promem do Esbjerg. A dużo ludzi nie było na promie, bo on co chwilę, co dwanaście minut jeździ, płynie. I próbuję dostać się na kemping do Ribe. To jest jakieś niecałe czterdzieści kilometrów stąd. Tam się przejadę.
Trzymaj się tej drogi przez jeden przecinek cztery kilometrów.
Nocleg mam dzisiaj na kempingu Darum. No trochę jestem zła, bo mało tych kilometrów się zrobiło, bo chciałam jechać aż do miejscowości Ribe, żeby mieć blisko jutro na tą wyspę Mando, ale no odpisali mi, że po prostu nie mają miejsc. No i... No ale dobra, za to ten kemping jest sympatyczny. Tutaj facet mi kazał podłączyć się do prądu. W takiej oranżerii mówi, że wszystkie miejsca z prądem są po prostu zajęte i tutaj się podłączyłam. No dobra, kazał tutaj się podłączyć, się podłączyłam. Mówi, że mam sobie tu posiedzieć i ten, i żebym się nie martwiła, mogę tu zostawić na noc jak chcę. No i tyle, no. A namiot mam kawałek dalej stąd, ja wiem, z dziesięć metrów stąd. Tu sobie gotuję wodę, zaraz sobie zaleję owsiankę, herbatkę. Tutaj jest ta oranżeria za krzaczkami. No i dosłownie dziesięć piętnaście metrów dalej mam, mam namiot rozbity. O tu. <laughs> Takie miejsce na sześć namiotów on to ma przeznaczone, ale nie ma nikogo. <laughs> No ale nie ma tutaj prądu. Za to za tym drzewem tutaj jest woda, kurek z wodą. Tu ja sobie rozwiesiłam ręcznik do suszenia. No dobra, no i tak, i tyle. A zaraz usiądę. No przez to, że przez to, że tych kilometrów niewiele, to przyjechałam tu dosyć wcześnie, po osiemnastej i mogę sobie spokojnie dokończyć film. To muszę podkład muzyczny tylko wrzucić i będę miała film z poprzednich dni i zacznę może dzisiejszy. O.